Cześć. Jeszcze raz, trzeci raz dzisiaj. Trzeci filmik dzisiaj. No ale tak wrzucam te filmiki od razu po nagraniu. A dzisiaj jest taki ładny dzień, że, że wziąłem się tutaj trochę za robotę w ogrodzie. No i mówię, coś tam, nie coś nagram. Tak, tutaj jest buda, buda styrobuda z, z basjokiem. To jest buda bez, bez ogrzewania elektrycznego. I zaraz coś zobaczymy. Bo niedawno, piętnaście dwadzieścia minut temu włożyłem do tej budy termometr. Termometr, bo zauważyłem, że tam jest bardzo wysoka temperatura. Na zewnątrz było dziesięć stopni. Ten, ten, jest teraz dziesięć stopni na plusie. Ach, ale paruje. Zobaczcie, zajrzałem dzisiaj do tej budy. I co się tu dzieje? A budę wypełniłem kompostem, takim świeżym, tegorocznym, z dodatkiem, z, z dodatkiem obornika. Widać, jak paruje? Jaka jest temperatura? dwadzieścia trzy stopnie. Zobaczcie, jak banan zaczął rosnąć. No. Trzeba będzie go schładzać teraz. No i ciekawe, jak to, jak, jak to, jak ten kompost będzie pracował zimą. Tam mam jeszcze drugą taką budę, też bez, bez dogrzewania, też z basjokiem mniejszym. No ale tam na razie nie, nie dałem jeszcze tego kompostu. Na razie obłożyłem tą budę, tak tylko przysypałem słomą, ale to będę musiał zmienić, bo, bo mojej żonie to się nie podoba. Także będę musiał to tutaj trochę zmienić tą słomę. Pod słomą też nałożyłem, nie, nałożyłem trochę kompostu.
No ten bas, basek tak nie rośnie, bo nie ma dogrzewania. No. Także to chciałem wam pokazać, jak, jak działa, jak działa tak, taki, taki, taki kompost z obornikiem, jak to się grzeje. No dobra. No to tyle. Na razie.